Piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj magnes, wiaderko i rzeka. Jest Irek. Jedzie. Tadam! Przyjechał duży Irek. Buongiorno!
Siemanko.
Ja zbudowałem taki rzeczny zbieracz. O kurde, tam jest magnes. Oh! Oh! Taki Irek zrobiłem, wiesz, haczek, zbieracz rzeczny.
O,
<laughs> A to są wykrywacze.
bardzo ładny. Ja zrobiłem coś takiego, ale nie wiem, czy będę brał.
O, też kiedyś coś takiego miałem. No jak ty masz łapkę, to... Ale ty masz na wysięgniku. Ja zobaczę moją dziubaczką, ale jeszcze ją doskonale. Kotwicę tam przywalę jakieś.
To się rozpękło, dlatego wziąłem i...
No, na szybko, ale będziemy sięgać. Najtańsze wykrywacze na tym. Po tej stronie Mississippi, nie? Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Jeszcze zapalowane.
O, bo leżało.
Idziemy tutaj. Dziubak i szczypawica. I grabki. Idziemy do sygnału. Irek już coś widzi. I co masz? Co to jest? Otwierać? Nie. Trochę. A może skrobaczka dopięta? Trochę. Pierwszy pan. A świeżynka.
Świeżynka.
No i git. Jest syna, że jest miedziucha. Ho, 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 ho. Jaka ładna. Amerykańska. Brawo ty. Więcej miedzi.
Nie wiem.
Od kałamarzu?
Nie ma żadnych punktów.
Nie ma punców, ale bierzemy. Teraz ja widzę jakąś butelkę. Chyba butelkę. Tak. Irek, ja mam jeszcze fikuśniejszą butlę. Ja mam jeszcze fikuśniejszą butelkę, dwa w jednym. Jakaś taka. Co to było? Coś od czegoś. Taki kubek z puncą. Kubek lubiany. O kurde. Bolszy sprzęt. Dobra kaszubska firma. Pękłem wiadro, muszę jechać po inne, a tutaj na oko wyhaczyłem miedziuchę. Wyjąć ją? Ale się świeci. Człowieku! Ho, ho, ho.
Rureczka.
Patrzcie to.
Przewód hamulcowy.
Ale z daleka go widziałem. Grubo. Jadę po wiaderko. No, wiadereczko jest. Ale tam to było lepsze. Irek mówi, że ktoś wykopał miedziuchę. A tu się świeci. Miedziucha. Tu się świeci miedziucha.
Chodź do wujka. Chodź do wujka. Mam. Zobacz. I to się nie kończy, uwaga. To się nie kończy. Ale po pesku mi chlapła. Miedziana miedź. Pękła. Ile aż tam jest? Zobacz. <laughs> O, kurde, to może ten, co się łamał, wiesz?
To dalsza część tego twojego.
Czekaj, ja go opukam. Następny kubek tu jest. Jakiś. Oj. Haczyk, wybij go. Opa. Ten jest jaki? To grubaśny. No, punc. Nie ma punc. Ale był bolszy. Co masz? Blacha? Aha, obudował lusterkę. Węgorz aluminiowy. Trzeba go skitrać.
Ameliny.
Tak, tu jest taki długi makaron, tylko że nie na moją tą. Na mojego paluszka wąskiego. Tu gdzieś, wiesz? Poczuję. O, a czekaj. Taki makaron miedziany gruby, widzisz?
Kurde, dosięgniesz.
Czekaj. Wyrwiesz go? O człowieku. <laughs> Patrz, poszedł.
Poszedł.
No i jak tu, czekaj, czekaj. Jak żyć, panie premierze? Patrzcie. To już nie jest tam jakiś kabeleczek od lampki nocnej od babci. To jest jebitna miedziucha. Powiedz mi, skąd to się tu bierze? Co to się tu dzieje?
Chodnik szuwarek zbiera.
Ale zobacz, i bezpieczniki, wszystko z elektryki związane, nie?
No.
Zobaczcie.
Bezpieczniki, tam widziałem parę gniazd.
I jaka jazda. Już nie ma miejsca w torbie, nie? Trzeba będzie tu z taczką przyjeżdżać. Cała butelka od Pepsi Coli czy coś. Spróbuję ją wyjąć. Polo Kokta czy Pepsi Cola? O. Pepsi! Irek, pamiętasz to?
Pewnie.
Pepsi można było się napepsić.
Ale powiem,
Nie wiem o co kaman, ale następny kubek widzę. Tutaj, ten jest kompletny, złapiemy go za ucho. Ale zobacz, co tu jest grane. Ten jeszcze by żył. Co za gość.
ale to ciężko.
To jest stalowe czy żeliwo?
Ale chyba...
To jest gitara, panie. Ale bydle. Tego jeszcze nie grali. Tu jeszcze będzie żyć. Będzie na ognicho.
Jak najbardziej.
Jaka patelka, taki mistrz. Bliżej mostu lepsze rzeczy wychodzą. Patrzcie, tu jest blaszka na ryby. Złapie cię, czy nie złapie? Jeszcze kotwicę ma żywą. Świeżo zgubiona.
Jak dajesz radę?
Kurde, dałem radę. Uch.
Konwencja.
Nuwencja. Kormoran coś tam. Super. Numer 2. Coś wygląda jak blacha na ryby. Ale się zobaczy. Ta już poleżała trochę. Jednak łapka to łapka. Irek to przytulił. Jeszcze żyłka jest. Mega. Do miedziuchy. <laughs>
Jest patelnia, jest.
Ty, daj na kija. Czekaj. Panie. Mulinex.
Kontelnówka.
Ale też szkło.
Co?
To nie jest popierdółka, panie. Idę do Irka cię.
Ciepło mi się zrobiło.
Ciepło ci jest? Podaj mi rękę, bo ja nie dojdę. Weź musiał mnie odprowadzić. O panie. Nie mów, że tu jest coś takiego.
Nie, no tak wygląda, to nie ma szans.
Gdzie ja mam patrzeć? Ale tu jest prąd.
Nie ma szans, żeby to było to.
To jest złoto.
Tu.
To jest złoto.
Co ty gadasz?
No złoto jak nic. Patrzcie to.
O.
Ale nas załatwiło.
Tu.
Ale byłoby ciepło.
O, o. Dobra.
Już było ciepło. Tu jest gruba akcja jakaś.
Zobaczymy.
Widzę.
To jest?
Oj, ciężko będzie. Masz dłuższą rękę? Nie, rękawiczki masz krótszą. Tak to wygląda.
Ciągnij wyżej, tak.
Co mówisz?
No, rękawiczki.
Coś komputerowego. Daj podtrzymam ci, co tam trzeba. Dasz radę sięgnąć w ogóle? Co to jest w ogóle?
To jest twardy dysk.
Twardy dysk?
Ja.
Mam miedziuchę? Uważaj na rękaw, jest dobrze, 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 dobrze.
Złoto ma.
Ja pierdzielę. Tu nie ma miejsca w torbie.
Twardy dysk.
Tam jeszcze coś jest, nie?
No.
Coś od niego nie, to nie to. Dobra, mamy twardy dysk i trochę miedzi. Jest moneta, ale jej nie wyjmę, bo nie mam szczypców. Irek ją wydziabał. 100 groszy, 8,1. Pozdrawiamy. Już się zbliżamy do pola monetowego. Widzę orzełka. Moneta na wierzchu. Starczy mi zasięgu? Starczy mi zasięgu czy nie? Kurde mam cię. Pieniądz, Irek. 10 ziko. 8,8. Git. Irek ma pieniądz.
Ale jeszcze nie wyjął.
Ale jest, tak?
Jest, jest.
To jest pole monetowe. Polska czy nie Polska?
Nie Polska.
Nie Polska. Ty to masz szczęście do tych monet. Ile czego i dlaczego?
Nie wiem dlaczego.
Poka.
Tak, blondynowi dać.
Tak było.
<laughs> Weź sobie znowu.
Nad wiaderkiem.
No właśnie. To korona jest?
Chyba korona.
Jakiś kolo? Nie, kobieta jakaś. 2008. Jakaś babka, no.
A to może być angielskie.
To jest Penny, nie. Pence, NC, Pence.
Ręce w której ręce?
Gratulation. Teraz ja widzę hajs. Tylko gdzie on jest tu? O! O panie. Też jakaś świecąca ładna. Chodź do wujka. Jaką ja mam? Nasze 50.
50 groszy?
Tak.
O.
2,12. Po poszukiwaniach idziemy na kawę. I podsumowanie. Nasze skarby. Czekaj, tu jeszcze monety były. Blachy na ryby. <laughs> Kurde, patrz to. Miedziuszki jak ta lala, blaszki. Dezodorant ameliniowy nawet wziąłem. Tu jest ta ładna blacha.
Wyjść, zahaczyła.
Już się zahaczyła. Ach. I już będzie jeździć z nami. Także tak to wygląda. Miedziucha, amelinium, blachy, bezpieczniki i w ogóle kubki.
Bezpiecznie. Ten taki ostry prąd.
Dokładnie. Miły piątek.
Piątek.
Miłego piątku, pozdrawiamy. Hejka.